To jest kanał Porozmawiajmy o skokach. Zakończyły się właśnie ostatnie kwalifikacje w ramach 72. turnieju czterech skoczni, czyli w Bischofshofen wygrywa Ryo Kobayashi, dalej Kraft, Aigner, Estvold, Lanišek, Peter Prevc, Kos, Herl, Wellinger i Stoch. Ogólnie rzecz biorąc, liczyłem na trochę lepsze warunki, jeżeli chodzi o wiatr, no bo nie było gwałtownych zmian, tak jak w przypadku, w większości przypadków nie było tak gwałtownych zmian jak w Innsbrucku, kiedy naprawdę te warunki skakały momentami bardzo wyraźne, były te zmiany pomiędzy zawodnikami, albo nawet pomiędzy tym, kiedy było zielone, a kiedy już zawodnik był na progu albo za progiem troszeczkę. No to tutaj jest płynne przejście pomiędzy warunkami, ale jednak od zera do metra na sekundę z tyłu. Mam nadzieję, że jutro będzie po prostu lepiej, będzie stabilniej, będzie taki fajny właśnie konkurs, fajne zamknięcie turnieju czterech skoczni, a nie takie jak dzisiaj, bo dzisiaj no to no nie jestem usatysfakcjonowany tym, jakie to były warunki. Mam nadzieję, że po prostu jutro będzie lepiej. W każdym razie wygrywa Ryoyu Kobayashi, który nie wygrał pierwszego treningu, na drugim nie startował, jeśli dobrze pamiętam. A i tak tutaj był zdecydowanie najlepszy, wyraźnie najlepszy, lepszy od Krafta, Aignera, o Aignerze też warto by kilka słów powiedzieć, ale Ryoyu, no przewaga nie jakaś duża nad Wellingerem, ale wydaje się na 95%, że to on sięgnie po Złotego Orła i to jeszcze ze zwycięstwem Bischofshofen, bo jeżeli ktoś może mu pokrzyżować szyki, to nie Kraft, tylko właśnie wydaje mi się, że Aigner może mu pokrzyżować szyki, no ale skok świetny, skrócenie czasu od wybicia do przejścia do pozycji lotnej, czyli położenie się na narty, no niesamowicie to już teraz skraca, więc wydaje się, że raczej na 95% Złoty Orzeł po raz trzeci dla Ryo Kobayashiego, a Niemcy znowu obędą się smakiem, tym bardziej, że Wellinger no nie przekonuje i znów wydaje się, że delikatna tendencja zniżkowa u Wellingera jest, ale to przy Wellingerze. Drugie miejsce Kraft, całkiem niezłe treningi też z tendencją zwyżkową raczej i ten drugi skok naprawdę zrobił wrażenie, mówię o kwalifikacyjnym de facto. Wydaje się, że Kraft jeszcze jest w walce jak najbardziej o pudło TCS, bo po Herlu, po konkursie w Innsbrucku wydawało się, że ta strata jest dość wyraźna i że Herl wcale mu jakoś bardzo nie ustępuje, a patrząc po treningach wydaje się, że Kraft może go złapać. No praktycznie gdyby to był pierwsza seria konkursowa, to praktycznie całą stratę by już odrobił Kraft do Herla i wydaje się, że teraz na Herlu jest troszeczkę większa presja i też trudno powiedzieć, jak się zachowa Herl, kiedy na nim będzie presja, bo wydaje się, że tutaj właśnie to jest na pograniczu i też jeżeli Wellinger nie do końca wytrzyma, już ta presja wydaje się, że usztywnia go na progu trochę, to ciekawe, czy jeszcze ewentualnie nie dałoby się wywalić Wellingera z podium, no wtedy to dla Niemców byłaby kolejna trauma, zresztą nie pierwsza, jeżeli chodzi o turniej czterech skoczni w ostatnich dwudziestu kilku latach, no ale zobaczymy, bo wydaje się, że Kraft jest mocny, że wraca. Kraft nie jest tak mocny jak Ryoyu, ale że Kraft wraca jednak do dyspozycji. Zresztą pojedyncze skoki w Innsbrucku też były bardzo dobre i widać, że jest lepiej niż w Garmisch, a w Garmisch i tak było bardzo dobrze jak na Krafta. I trzecie miejsce Aigner, trzeci na pierwszym, pierwszy na drugim treningu, trzeci tutaj i nie przy jakimś dobrym wietrze, nie przy jakiejś bardzo wysokiej belce, tak jak chociażby Estvold, który miał i lepsze warunki, i wyższą belkę, w zasadzie kontynentalową belkę wręcz, jak na warunki, które trafił.
Tylko Aigner naprawdę trzy takie skoki, gdyby to było inne nazwisko, to ktoś by powiedział, że murowane podium jest jutro. I wydaje mi się, że jeżeli właśnie ktoś ma zagrozić Ryoyu, to będzie właśnie Aigner, któremu wyjdą skoki, bo nawet ten skok kwalifikacyjny nie wydał się jakiś naprawdę udany, że te narty nie do końca tak ładnie wyszły i musiał jeszcze to skorygować, a i tak przy silnym wietrze z tyłu, tak podwyższona belka nieco, no ale widać, że Aigner jest mocny na tej skoczni, że jest strasznie mocny i grzech będzie tego zawodnika odstawić do Pucharu Kontynentalnego i naprawdę dużo wskazuje na to, że Tschofenig zapozna się z Pucharem Kontynentalnym po dość długiej przerwie, chyba że, podkreślam, chyba że Embacher zostanie oddelegowany do Igrzysk Olimpijskich Młodzieży, ale nie widziałem nigdzie tej informacji podanej oficjalnie w jakimś artykule, więc myślę, że też odniosę się do tego przy omawianiu akurat Tschofeniga, bo jego pozycja jest słaba w tym momencie dość. Czwarte miejsce Estvold. Fajne treningi, ale wydaje mi się, że to jednak jest na wyrost, bo warunki troszeczkę lepsze. Belka 16. Wydaje mi się, że kiedy będą te niższe rozbiegi, bo wszelkie prawdopodobieństwo zakłada, że ta belka dla niego, jak już będzie na końcu startowej, będzie dużo niżej, może nawet o 4 stopnie niżej niż dzisiaj. To jest to zawodnik, który na tym skróconym rozbiegu bardzo traci jako kontynentalowiec, który właśnie z Pucharem Świata ma problem taki, że no nie przynosi tego, to raczej sugeruje, że te nieco wyższe rozbiegi są dla niego bardzo dobre, tak jak dzisiaj, no bo to był dobry skok, a wydaje mi się, że kiedy będzie skakał z najlepszymi przy tym skróconym rozbiegu, to będzie miał bardzo ciężko i wygra w parze, ale to nie będzie jakaś bardzo dobra nota, chociaż akurat ten konkretny występ był fantastyczny, a do tego treningi były lepsze niż na pozostałych skoczniach z wyłączeniem akurat Oberstdorfu. Dalej, miejsce piąte Lanišek, skok bardzo fajny, warunki troszeczkę lepsze, a i tak nie przeskoczył Aignera akurat, chociaż miał troszeczkę niższą belkę, ale to też pokazuje, jaki skok oddał Aigner. Szóste miejsce Peter Prevc, no lądowanie takie średnie, zresztą przy Rio też warto poruszyć, no puścił lądowanie i tak ta przewaga jest wyraźna nad resztą stawki. No i ogólnie też Lovro Kos, siódme miejsce, znowu Słoweńcy się bardzo dobrze spisują i w zasadzie poza dziesiątką do to ich za wielu nie zostało. I Kos, gdyby nie to gapa, które w zasadzie zadziałało na niego akurat tak jak na Krafta zazwyczaj, no to naprawdę byłby blisko tego podium, a tak od tego podium jest już no daleko, kilkadziesiąt punktów tak naprawdę, więc no raczej nie spodziewam się, żeby się włączył realnie do walki o podium. Ósme miejsce Hörl, no spodziewałem się troszeczkę lepszego Hörla, chociaż i tak na treningach spisał się bardzo dobrze, nie tak dobrze jak Aigner, bo w zasadzie tak jak Aigner to nikt się nie spisywał aż tak dobrze, no może Ryo Kobayashi, ale jednocześnie naprawdę poziom, który prezentuje Hörl, daje podstawy do tego, żeby trochę jeszcze zmniejszył stratę do Wellingera. Czy odrobić? No to raczej nie, raczej będzie ciężko bez pomocy Wellingera, ale jednocześnie będzie ankieta, jaki będzie skład podium, a raczej kogo na tym podium zabraknie i oczywiście zachęcam do tego, żeby do niej zajrzeć. Miejsce dziewiąte, Wellinger, jeden trening bardzo fajny, czy raczej fajny, Drugi też całkiem niezły, ale nie na poziom Wellingera z Oberstdorfu, absolutnie nie. To nie jest Wellinger, który miał początek gapa świetny. Znów są prędkości najazdowe bardzo dobre, w zasadzie nic się tutaj nie zmieniło, ale te skoki, jeżeli chodzi o pozycję, skoro się to powtarza raczej dół pierwszej dziesiątki niż góra pierwszej dziesiątki, no to raczej sugeruje, że Wellinger jest wyraźnie słabszy od Ryoyu i w tym momencie też słabszy od Aignera, od Krafta. Zobaczymy. Zobaczymy. Wydaje mi się, że strata do Ryoyu będzie znacznie większa. Wydaje mi się, że Herr, a zwłaszcza Kraft mogą nadrobić, ale ile nadrobią, naprawdę trudno powiedzieć. Mam nadzieję, że jutro będzie po prostu równy konkurs i 10. Stoch. Zdecydowanie najlepsze kwalifikacje, jeśli chodzi o Polaków, ale to przy omawianiu już de facto reprezentacji Polski. Tutaj skok bardzo dobry, całkiem dobrze trafiony i przy złych warunkach jednak skakał Kamil i tak ta pozycja jest wysoka, tak samo jak przy Aignerze. Więc wydaje się, że naprawdę szansa na top 10 jutro jest bardzo wysoka, oczywiście ze względu na Stocha w głównej mierze, no bo pozostali to ciężko ocenić, czy dadzą radę oddać dwa równe skoki, a Stoch może oddać dwa równe skoki. Więc wydaje się, że zakończenie turnieju czterech skoczni będzie bardzo pozytywne dla kibiców, patrząc przez pryzmat oczywiście tego, co się działo do tej pory, bo przechodząc do reprezentacji Polski, były to zdecydowanie najlepsze kwalifikacje w sezonie. Ja nie mówię o tym, co się działo w Klingenthal chociażby, tylko całościowo cała jakby kadra poszła naprzód, tak to wygląda jednocześnie i też po treningach tak to wyglądało. 20. Żyła, występ całkiem niezły, lądowanie no nie za dobre, tam wahnięcie było na początku, ale też patrząc na treningach, no nie wyglądało to źle. 28 miejsce Zniszczoł, lepiej na treningach zdecydowanie, ale znów wydaje się, że wygra w parze. 30 Kot, no niby średnio. Początek listy startowej miał też jeszcze, może akurat nie sam początek, ale gdzieś tak środek listy startowej, tak gdzie byli chociażby Amerykanie, ci zawodnicy, którzy mieli drobne punkty za ten sezon, no to mieli warunki zdecydowanie powyżej średniej, a reszta no to miała tak średnio. I jeszcze może do tego Peter Prevc, Stefan Laje, Timi Zajc na przykład, no to mieli warunki powyżej średniej, ale jednocześnie wydaje się, że Polacy trafiali nie zawsze warunki jakoś bardzo, bardzo dobre, a tutaj te pozycje są fajne, bo często była korelacja dość wyraźna, tutaj tej korelacji nie ma, więc naprawdę bardzo dobre sygnały idą, jeżeli chodzi o reprezentację Polski. 33 Kubacki, no wydaje się, że on akurat nie jest powtarzalny, jeżeli chodzi o jego pojedynek z Laje, no to sufit Kubackiego wydaje się być wyżej, ale Laje jest stabilniejszy. I tutaj właśnie to jest taka para, na której najprawdopodobniej się wywrócę, jeśli chodzi o typowanie. 36 Wąsek, no skok w porządku, ale on akurat był jeszcze w tej grupie, która miała te warunki trochę powyżej średniej, więc wydaje się, że jednak znów Kot może mieć takiego pecha, że skoczy lepiej od Wąska, a na przykład to Wąsek dostanie się do serii drugiej i znów taki odbiór jest, zresztą jak patrzyłem po odbiorze, no to odbiór względem Kota jest dużo, dużo słabszy niż względem Wąska, który skoczył dużo gorzej, tylko po prostu miał farta w parze. A tutaj raczej Wąsek, no przebrnął do drugiej serii całkiem nieźle, chociaż kontekst przemyślenia do drugiej serii jest no dość istotny, a mam wrażenie, że czasami się go pomija. Zresztą jeżeli chodzi o Polaków, no to wiadomo, że kibice mają prawo różne rzeczy Po prostu mają prawo wielu rzeczy nie widzieć, czy raczej wtedy, kiedy nie chcą ich widzieć, czy chociażby nieciągłość kombinezonu u Kubackiego, gdzie nie widziałem, żeby gdziekolwiek ten temat został poruszony, że w kwalifikacjach ten kombinezon nie był po prostu idealnie, tylko tam w kroku to się zdarzy, że gdzieś tam się delikatnie rozdarł, bo to widać na powtórkach, że tam był po prostu rozdarty i jeżeli ktoś chciałby się tam przyczepić do dyskwalifikacji, nie ma problemu. Powinien dostać dyskwalifikację, gdyby został skontrolowany, tylko że no Polacy raczej na to by nie zwracali uwagi, a reszta świata raczej też nie, no bo akurat Kubacki odpadł w kwalifikacjach, no to pewnie mało kogo to interesuje. Austriacy 15 Fettner, skok mu nie wyszedł, narty wyszły za płasko, później musiał to poprawić, później skorygował te narty jeszcze raz odeszły. Warunki powyżej średniej i jest 15 miejsce, ale wydaje się, że w parze no to raczej przeciwnik nie będzie miał za dużych szans. 16 miejsce Hayböck, kolejny fajny występ, warunki ciężkie. No i 21 Tschofenig. Na treningach był wyraźnie albo trochę słabszy, albo wyraźnie słabszy od pozostałej piątki. Mówię też tutaj zwłaszcza o Aignerze. Aigner po takich występach, jeżeli stanie na podium, no to nikt nie odważy się go zesłać do Pucharu Kontynentalnego i pozycja Tschofeniga jest naprawdę słaba w tym momencie, no naprawdę słaba. Embacher wywalczył sobie kwotę, najprawdopodobniej, no bo jeszcze nie wiadomo, jak to będzie wyglądać, ale najprawdopodobniej to wywalczy na 99%. Nie wiem, czy będzie na Igrzyskach Olimpijskich Młodzieży, bo dochodziły mnie różne sygnały, a nie jestem w stanie jednoznacznie zweryfikować tych informacji, bo prawdopodobnie możliwa byłaby też taka opcja, że po prostu pod Igrzyska Olimpijskie Młodzieży byłby Embacher stricte przygotowywany, chociaż to Austriaków to się rzadko zdarza mimo wszystko, że zostałby tam wysłany wyłącznie, a na jego limicie skakałby Tschofenig przez bardzo krótki czas, bo teraz potencjalnie najlepszy byłby właśnie ten period, bo on daje aż 8 startów w Pucharze Świata, a ten, no to daje tylko polski turniej i to tyle w zasadzie. Więc z jednej strony to jest trochę taki niechciany prezent w pewnym sensie, jeżeli chodzi o najbliższy period Pucharu Świata. Jestem ciekaw, jak to Austriacy rozwiążą, bo Tschofenig z drugiej strony skacze bardzo w porządku, bardzo dobry występ w Innsbrucku, no i wielki talent, no ale w tym momencie to jest numer 6, jeżeli chodzi o Austriaków na tej skoczni. I naprawdę jestem ciekaw, jak to zostanie rozwiązane, bo tutaj naprawdę ten siódmy, a w zasadzie ósmy by się jeszcze przydał, no bo Huber jakoś bardzo źle nie skacze, Wörgötter też jakoś bardzo źle nie skacze, Embacher jakoś bardzo źle nie skacze. No tutaj naprawdę by się przydało jeszcze dodatkowe miejsce, oczywiście pół żartem, pół serio. I czy limity te stare, stare jeszcze z początku XXI wieku, czyli 10 startuje, nie ma problemu. Myślę, że Austriacy by się tego uśmiechnęli, no bo jednak to są zawodnicy też FIS Cupu, też swoją drogą ciekawy, ale jeśli chodzi o krajówkę. 22 Huber, no i wrócił do Pucharu Świata, skacze całkiem fajnie na treningach, w innych reprezentacjach pewnie nie było problemu, żeby poskakał, a tutaj jest dość poważny problem jednak. Ale jest ogólnie skoki całkiem przyzwoite. 31 Wörgötter, no gościu wyciągnięty z FIS Cupu po prostu. I ogólnie Wörgötter to pomiędzy którymi ligami się teraz obija, przecież było podium LGP, jest Puchar Kontynentalny, jest FIS Cup, po prostu leży pomiędzy wszystkimi szczeblami rywalizacji, bo wielu zawodników, którzy się odbijał pomiędzy Pucharem Kontynentalnym a chociażby FIS Cupem, a on odbija się pomiędzy wszystkimi naraz. Jeszcze gdyby był młodszy, to jeszcze odbijałby się jeszcze przy okazji między Alpen Cupem pozostałymi po prostu. Nie ma do końca równej formy i wydaje mi się, że mimo wszystko będzie ciężkim rywalem, jeżeli chodzi o parę KO, bo może zaskoczyć jak najbardziej. 43 Steinberger, debiut jeżeli chodzi o kwalifikacje do Pucharu Świata już był w kwalifikacjach BA, był nawet w konkursie głównym, jeżeli chodzi o LGP w Hinzenbach, no ale to jest debiut i 47 Hagen. Ogólnie Austriacy zrobili bardzo ciekawą rzecz, wzięli nie trzeci skład na kwalifikacje, tylko czwarty swój skład, a być może nawet piąty swój skład do kwalifikacji i wszyscy przeszli te kwalifikacje. Nawet Hagen, który skok chyba nie najlepszy, trafił ciężkie warunki, to i tak dostał się do konkursu głównego i jestem ciekaw, jak to dalej będzie rozgrywane i czy gdzieś tam dla zwłaszcza Hagena to nie będzie pożegnalny występ. Może nie do końca pożegnalny z karierą, ale z Pucharem Świata i czy lada moment Hagen gdzieś tam się nie postanowi zakończyć kariery, bo o ile mówi się dużo o Embacherze w tym momencie, no to Hagen też był super gwiazdą, a w zasadzie nawet jeszcze większą gwiazdą, tą bardzo juniorską niż Embacher w tym momencie, bo Embacher no to teraz debiutuje w Pucharze Świata, a pierwszy raz do kwalifikacji Hagen został wystawiony, jak miał 16 lat. Jak miał 16 lat, to już punktował i w FIS Cupie, i w Pucharze Kontynentalnym i do tego jeszcze wygrał cały cykl Alpen Cup, kiedy byli jeszcze zawodnicy z rocznika 9-9, a był rocznik 2002 i on wygrał Alpen Cup. On naprawdę się fantastycznie zapowiadał, dwa razy wicemistrz świata juniorów, to już nieco później i on jeszcze w 2019 roku był w stanie się przebić do kadry austriackiej na Mistrzostwa Świata Juniorów. To pokazywało, jaki to ma być po prostu kaliber zawodnika, a od kilku lat kompletnie się zawiesił. W zasadzie od półtora roku no nie widać progresu, po prostu nie widać autentycznie progresu, a te kilka lat temu był kilka poziomów wyżej niż Tschofenig. Zresztą Tschofenig naprawdę się nie wyróżniał, a kilka poziomów wyżej był Hagen, był Wörgötter, który punktował jako 17-latek w Pucharze Świata, no i trochę się jednak zmieniło. Na Hagen to jest mój zawód, bo naprawdę myślałem, że Hagen to będzie super gwiazda. Może jeszcze będzie. W austriackich strukturach czasami dzieją się dziwne rzeczy, które momentami trudno wytłumaczyć, typu Thomas Lackner na przykład. No ale jest to zawód, bo naprawdę to miał być nowy Schlierenzauer, no ale nie jest nowym Schlierenzauerem, przynajmniej w tym momencie 21 lat, już niedługo tak naprawdę 22. W austriackich jednak strukturach jest sporo miejsca, no ale żeby się dopchać do Pucharu Kontynentalnego nawet to trzeba skakać bardzo dobrze, a zazwyczaj z kolegami okupuje regularnie czołówkę stawki, jeżeli chodzi o FIS Cupy. Dalej Niemcy 14, Paszke, nieźle na treningach, ale tylko nieźle, 14, przepraszam, 17 Geiger, no lepiej niż na treningach nieco, ale no bez rewelacji. I to, że się cieszę po tym skoku, który miał 17 miejsca, pokazuje, że po prostu forma zeszła z Niemców, ogólnie rzecz biorąc. 18 Laje, równiejszy od swojego rywala w parze, ale nie wiem, czy go wygra, szczerze mówiąc, wygra tu rywalizację. I 40 Raimund.
Skok bardzo spóźniony, na treningach było mocno średnio i to też jego para, jeśli dobrze pamiętam, z Forfangiem, to jest taka ciężka do wyczucia, bo jeżeli Raimund odda bardzo dobry skok, to może Forfanga zrzucić jako przegranego, ale czy go zrzuci, czy będzie jeszcze w drugiej serii, no to może być naprawdę taka para z Lucky Loserem bardzo mocnym. Dalej, Słoweńcy, 13 Zajc, warunki powyżej średniej trafił, no i to w miarę wykorzystał. 39 Domen Prevc, on chyba mocno spóźnił skoki, był naprawdę nisko nad bólą nawet jak na siebie, ale dostał się do konkursu głównego bez większych problemów. Norwegowie, 11 Forfang, treningi takie całkiem, całkiem, tutaj też naprawdę fajny skok oddał, no ale jak to będzie w serii ocenianej, trudno powiedzieć. 19 Granerud, skoki w miarę równe, no ale poziom Graneruda aktualny równy, no to jest właśnie przełom drugiej, trzeciej dziesiątki, tak to niestety dla niego wygląda. 23 Sundal, który się pozbierał na tych austriackich skoczniach zdecydowanie, też jeżeli chodzi o prędkości najazdowe, bo w Gapa, w Oberstdorfie było bardzo źle, jeśli chodzi o prędkości najazdowe, a tutaj to wygląda zdecydowanie lepiej. Ale też wydaje mi się, że chyba jednak przegra w parze. 24 Lindvik. No wydawało mi się, że przy tylnym wietrze to Lindvik będzie miał dużo lepiej. Ten skok mu nie do końca wyszedł, ten troszeczkę od niego odeszły. To nie był dobry skok i naprawdę dla Norwegów to jest bardzo słaby TCS, bo ja sam się zastanawiałem, czy może Lindvik, czy może Granerud. No a tutaj w zasadzie nie ma tematu, jeżeli chodzi o Granerud, całkowicie nie ma tematu, a Lindvik no to skacze nieźle, ale od podium jest dalej niż pokazywałaby to realna pozycja czy strata punktowa. Bo gdyby porównać go do Kosa, no Kos miał jeden słabszy konkurs, ale poza tym naprawdę wysoki poziom trzyma. A Lindvik no to tak trochę fart do warunków, trochę tego, trochę tamtego i w zasadzie jest dość wysoko. 34. miejsce Tande, no Tande skakał średnio na treningach, zresztą to już nie pierwszy konkurs i nie pierwsze treningi, kiedy on przeciętnie skacze i znów jest taki no mocno przeciętny. Wydawało się, że Norwegowie idą w górę, a teraz w zasadzie no nie jest wykluczone, że w Pucharze Narodów za ten konkurs po prostu przegrają z Polakami, a to byłby pierwszy taki przypadek dla reprezentacji top 5 w tym sezonie. Dalej, Japończycy, 12 Nikaido, bardzo dobry drugi trening, pierwszy, dobry i ciekawe. Być może w końcu będzie pierwsza dziesiątka dla Nikaido, który wejście w Puchar Świata miał takie średnie, mówię o tym faktycznym wejściu w Puchar Świata, nie tym debiucie jeszcze w Sapporo, ale no jestem ciekaw, jak to będzie wyglądać, czy naprawdę siądą mu dwa bardzo dobre skoki, bo dwa bardzo dobre skoki to może być nawet okolica podium. A tak, no to nie wiem, ale naprawdę się spodziewam, że jutro będzie życiówka dla Nikaido i pewnie to będzie pierwsza dziesiątka. 37 Takeuchi, występ bardzo przyzwoity, no może tylko przyzwoity, bo w końcu punktował. 41 Junshiro Kobayashi, który no miewa skoki takie na drugą dziesiątkę, miewa na piątą. I Nakamura, 58 miejsce, przedostatni sklasyfikowany. Jak mówiłem w Gapa, że Nakamura wraca w trochę lepszym stylu, no ale nie skacze jakoś bardzo dobrze, chociaż lepiej niż w Kuusamo, no to teraz w zasadzie to tak wygląda. On skacze beznadziejnie w tym momencie. No i w zasadzie na kogo go teraz wymienić? Na Sakano? Na kogo teraz wymienić? Może Keiichi Sato, może znów Tomofumi Naito. No, jeżeli chodzi o Japończyków, to obcięcie limitów jakoś bardzo im nie szkodzi, bo ten numer 5 często jest i tak na doczepkę bardzo mocno. Nakamura cały czas jest bez punktów, Tomofumi Naito też jest cały czas bez punktów.
No w zasadzie wygląda to bardzo, bardzo średnio. Takeuchi wszedł, ok, on prezentuje się lepiej, ale też zdarzają mu się słabe kwalifikacje i poza Nikaido, poza momentami Jushiro i oczywiście Ryoyu, no to naprawdę nie jest jakoś bardzo, bardzo dobrze, a że mało startują w Pucharze Kontynentalnym, to ciężko ich zweryfikować na poziomie pozostałych reprezentacji top 6. Dalej Szwajcarzy, 32 PJ. Akurat on zaprezentował się dobrze spośród Szwajcarów, ale całościowo Szwajcarzy no słabo bardzo wypadli, chyba najgorsze kwalifikacje, no może nie najgorsze, ale całokształt Szwajcarów w tym momencie wygląda bardzo przeciętnie. 41 Imhof, no występ bardzo przeciętny, kolejny zresztą, a warunki nie jakieś bardzo złe. 46 Aman, no znów taki występ bardzo przeciętny tylko na przyjęcie kwalifikacji. 50 Deschwanden, na treningach wyglądało to trochę lepiej. Naprawdę wyglądało to lepiej, spokojnie na czołową 30, a tutaj ledwo, ledwo w konkursie głównym, ledwo, ledwo. No może być lucky loserem potencjalnie, ale no oczywiście z Ryoyu nie wygra, ale Szwajcarzy zeszli, tak jak Polacy wyraźnie idą w górę, no to Szwajcarzy zjeżdżają, jeśli chodzi o dyspozycję. I teraz drużynówka, no to raczej wskazanie na reprezentację Polski byłoby bardzo, bardzo zdecydowane. Finlandia z Estonią, 27 Aigro, występ jak najbardziej przyzwoity, ale też warunki bardzo przyzwoite, 38 Eetu Nousiainen. No teraz akurat u Finów jest tak, że nie wiadomo, kto jest liderem, bo raz jeden dobrze skoczy, raz to jest Valto, raz to jest Eetu, raz Aalto. Różnie bywa, różnie bywa i ogólnie po Kuusamo myślałem, że będzie trochę lepiej, jeśli chodzi o Szwajcarów, przepraszam, Finów, a tutaj to w zasadzie powtórka z poprzednich lat. Może znów na koniec ktoś wyskoczy Eetu czy którykolwiek inny zawodnik, a tak no to jest średnio. 42 Aalto, no skok taki średni po prostu na przyjęcie kwalifikacji. 51 Valto, no kaleczy to lądowanie, to, że dzisiaj się nierówno wybił, on się zawsze tak nierówno wybija i nie wiem, dlaczego to działa. Jeszcze kaleczy lądowanie, no to traci te punkty. Bez tych po prostu punktów pewnie dostałby się do konkursu głównego, no wyprzedziłby Deschwandena, gdyby miał porządne noty, a tak no to jest słabo. I 54 jeszcze Kytosaho, który na treningach było nieco lepiej, nie było rewelacyjnie, ale było nieco lepiej i dla Finów aż dwóch odpada. Jeżeli tak dalej będzie to wyglądać, to niewykluczone, że po Mikko Ahonena sięgnął. Swoją drogą Mikko Ahonen akurat jest w Fiskapie Falu, no to może będzie jakaś szansa zweryfikować, czy to Kinnunen, Kuisma, czy jakiś inny zawodnik, jak to będzie po prostu wyglądać. Dalej. Reprezentacja Włoch i to są najsłabsze kwalifikacje, najgorszy występ Włochów zdecydowanie w tym sezonie. 26 Isam, który akurat wypadł całkiem, całkiem nieźle, chociaż trening pierwszy miał słaby. 52 Bresadola pokazał i było widać, że potwornie spóźnił skok, no i co z tego, że w powietrzu było w miarę w porządku, że teoretycznie kierunek odbicia w porządku, to wszystko wyszło dobrze, no tylko że skok potężnie spóźniony, no i już wtedy nie za bardzo jest co zrobić nawet na tej skoczni, która nie jest aż tak karająca za to, że nie trafił się w próg jak chociażby Bergisel albo paru innych skoczni, no ale jednak no aż tyle to nie. 55 Cecon, 56 Kapregger, który skakał beznadziejnie na treningach. Pierwszy trening kompletnie beznadzieja, stracił kilkadziesiąt punktów do przedostatniego zawodnika, w drugim już trochę lepiej było w okolicach 10.
No jeśli miałbym mówić, to to po prostu były skoki wszystkie bardzo mocno spóźnione. Nawet ten, no może nie jakoś strasznie spóźniony, bo już mu się takie bardzo spóźnione skoki trafiały, ale ten skok był też mocno dość spóźniony i nie radził sobie po prostu na tej skoczni i to tyle. No trzech Włochów odpada, nawet tak słabo obsadzonych kwalifikacjach, czy raczej mało licznie obsadzonych, bo one nie są jakoś bardzo słabo obsadzone, tylko niezbyt licznie. No to jednak jest zaskoczenie i minus, że z trzech odpada, że Bresadola odpada, już bym się chyba szybciej nawet spodziewał, że i sam odpada. A tak, no to naprawdę Włochom te kwalifikacje no totalnie nie wyszły. No i reszta świata, 25 Koudelka, skacze na fajnym poziomie, wydaje mi się, że jednak przegra w parze, ale jednak naprawdę teraz stabilizuje się na bardzo fajnym poziomie, na drobne punkty. I to jest ogromny postęp względem tego, co działo się wcześniej, bo wcześniej to było od przypadku do przypadku, od skoczni do skoczni i to bardzo, można powiedzieć, nadużywam tego stwierdzenia, bo to było maksymalnie 2 razy na sezon punktowanie, a teraz no to naprawdę Koudelka daje nadzieję, że będzie w stanie regularnie kręcić się na przełomie trzeciej i czwartej dziesiątki Pucharu Świata, czego nie można było powiedzieć o żadnym reprezentancie Czech po lockdownie, z wyłączeniem kobiet, bo tam wygląda to zupełnie inaczej, zwłaszcza w obecnym sezonie, no bo poziomu Karoliny Indraczkowej to żaden Czech też nie predysponował, czy raczej nie reprezentował od lockdownu, kiedy jeszcze Koudelka zdarzały mu się konkursy na pierwszą dziesiątkę i był to kompletnie inny zawodnik. Ogólnie pozycja Czechów wtedy była kompletnie inna w światowych skokach męskich. Dalej, 29 Belshaw, fajnie na treningach, tutaj też warunki powyżej średniej, więc całkiem fajna pozycja. 35 Franz, no słabo w treningach, ale też moment trafił bardzo fajny, jeżeli chodzi o rywalizację, jeśli chodzi o warunki. 45 Marusiak, no jest w konkursie głównym i super, ale też warunki raczej troszeczkę powyżej średniej. 47 Urlaub, no naprawdę miał farta Urlaub, bo skok całkiem niezły, ale nie spodziewałem się, że na tej konkretnej skoczni Urlaub da sobie radę. Jeżeli nie dał sobie rady w Innsbrucku, w Gapa, no to że tutaj da sobie radę na tej skoczni, która jednak premiuje tych, którzy zachowują prędkość przelotową, a nie mają dobre odbicie, no to się nie spodziewałem, no ale trafił naprawdę warunki bardzo fajne i też skok mu wyszedł, nigdzie go nie wykręciło, co mu się często zdarza cały czas. 49 Wasiliew, no na treningach niewiele lepiej momentami od kolegów, ale no wystarczyło. Tyle, że wystarczyło do konkursu głównego. 53 Kaliniczenko, myślałem, że będą na porównywalnym poziomie jak Marusiak, ale jednak różnica była dość wyraźna. Mimo tego, że na treningach było różnie, trudno powiedzieć, na kogo było wskazanie po treningach i przy obecnej dyspozycji. 57 Mizernych, no zaprezentował się to samo Nazarenko, 59, który strasznie ma słabe prędkości najazdowe. No i zachęcam jeszcze tutaj do wypełnienia ankiet, bo jestem ciekaw waszej opinii co do składu podium, jeśli chodzi o TCS. No i jeszcze ostatnie typowanie w tej edycji par KO. Jeżeli chodzi o pierwszą parę Insam Koudelka, stawiam na Insama, Aigro z Lindvikiem, Lindvik Zniszczoł Sundalem, mimo tego, że Sundal idzie w górę, no to myślę, że Zniszczoł da sobie radę. Huber z Belszem, Hubert Trzofenik z Kotem, myślę, że będzie to Trzofenik, Żyła z Wergeterem, myślę, że Żyła, ale wydaje mi się, że Wergeter postawi dość wysoko poprzeczkę. Peje z Granerudem, Granerud, Kubacki z Laje. Tutaj mam najcięższy orzech do zgryzienia, szczerze mówiąc, bo naprawdę to jest taka para 50-50. Laje równiejszy, Kubacki z wyższym sufitem, ale zdam się na to, że Polacy ogólnie idą w górę, chociaż Kubacki akurat nie udał się te treningi tak jak chociażby Stoch, to jednak dam na Kubackiego, a myślę, że właśnie na tej parze najszybciej się wywalę. Geiger Stande, Geiger, Hayböck z Francem, Hayböck, Fettner z Wąskiem, Fettner, Paszke z Takeuchim, Paszke, Zajc z Nousiainem, Zajc, Nikaido z Domenem Prevcem, Nikaido, Forfang z Raimundem, Forfang, chociaż jeżeli Raimundowi wyjdzie skok, nie spóźni mocno skoku, no to wydaje mi się, że to może być lucky loser jak najbardziej. Stoch z Junshiro Kobayashim, Stoch, chyba że Junshiro naprawdę by niesamowity skok siadł, co mu się jednak swoją drogą już zdarzało nawet w tym turnieju czterech skoczni. Wellinger z Alto, Wellinger, Herl ze Steinbergerem, Herl, Kos Imhofem, Kos, Peter Prevc z Marusiakiem, Peter Prevc, Lanišek z Amanem, Lanišek, Estvold z Urlaubem. Jak będzie bardzo krótki rozbieg, no to może to być taka para naprawdę nota w okolicach 40 i 45, ale wydaje mi się, że Estvold jednak da sobie radę bez większych problemów. Aigner z Hagenem, Aigner, Kraft z Wasiliewem, Kraft i Ryo Kobayashi z Deschwandenem, Ryoyu Kobayashi. To tyle. Do usłyszenia.